Kilkudziesięciu pseudokibiców Elany i Zawiszy zatrzymała policja po sobotnim meczu derbowym. Piłkarskie święto popsuły wzajemne wyzwiska i bójki, a jeden z funkcjonariuszy wymagał nawet opieki medycznej. Dużo walki było również na boisku, co zaowocowało brakiem klarownych sytuacji z obu stron. W pierwszej połowie piłka co prawda wpadła do toruńskiej bramki, ale gola nie uznano, gdyż wcześniej bydgoszczanie faulowali bramkarza Elany. W pięćdziesiątej pierwszej minucie gospodarze mogli objąć prowadzenie, lecz w sytuacji sam na sam z Arturem Gajewskim pomylił się Dmitrij Wiarstak. Doskonałe okazje dla Elany marnował również Aleksandar Atanackowicz. Tuż przed końcem meczu Karol Bilski mógł również dać gospodarzom zwycięstwo, lecz na posterunku był bramkarz Zawiszy. Defensywnie derbowe spotkanie oba zespoły rozegrały bez zarzutu.
Zero z tyłu, więc możemy być zadowoleni. Chociaż sytuacje były ku temu, żeby pokusić się o trzy punkty.
Elana postawiła ciężkie, ciężkie warunki. Za dużo widowiska jakiegoś wielkiego nie było. Sama walka. Szkoda, szkoda znowu remisu. Niestety znowu nie mamy trzech punktów.
W spotkaniu zabrakło bramek, jednak podział punktów to rezultat jak najbardziej sprawiedliwy.
Z gry w destrukcji można być zadowolony, natomiast no, sytuacje, które stworzyliśmy, Wiarstak, Atanackowicz, czy nawet już w końcówce w dziewięćdziesiątej minucie Bilski, powinniśmy to wykorzystać i byśmy byli na pewno szczęśliwsi i bogatsi o dwa punkty.